Dobra, Elon Musk, mam dwa naprawdę ważne pytania. Po pierwsze, dlaczego się tak szybko przebrałeś? To tajemnica państwowa. Aha, okej. Eee, no i gdzie nas wieziesz i po co nas zabrałeś z Syberii? Otóż otrzymałem komunikat, że wasz budynek jest atakowany przez Podlasie. O nie, tylko nie Podlasie. Dobra, dawaj tam pedał gazu, a tu nie ma pedału gazu w głąbie. A, no, no to... No, no, no to... No, no nie wiem, przyspiesz. Dobra, wylądujemy na dachu, okej? Chociaż nie wiem, chyba trzeba będzie użyć awaryjnego lądowania. Dawaj, Elon Musk, uda ci się. Oj, no nie wiem. Dobra, wyskakujcie z pojazdu. Muszę użyć samodestrukcji. Ła! O, dobra. O, ogórek, udało nam się. Udało nam się bezpiecznie wylądować. E, no i super. Gdzie jest to Podlasie? Co to za statek tu się rozbił? Dobra, mniejsza. Ty, e, Żulmietek, atakuj! Chwila, chwila. A to nie jest dom tego Jurka i Czerwonego Ogórka? No tak. A czemu my chcemy ich atakować? Bo to nasi odwieczni wrogowie. Co? Ale ja im pomogłem z policją. Ty chyba sobie żartujesz. Weź atakuj, jak ja ci każę. O nie, tak nie będzie. A co ty robisz? Ała! O! Chwila. Słyszę. Szós- słyszę sąsiada z szóstego piętra. Czy on powrócił?
O nie, tu jest traktor jeszcze jakiś. No faktycznie Podlasie zaatakowało tutaj. Jurek, jesteś tutaj? Wróciłeś z Syberii? Tak, i właśnie mnie traktor atakuje. O, o, rozwaliłem ten traktor. Dobra, te koła to trzeba wyłączyć, bo są zepsute. O, dobra. Amogus do ataku! Tak jest! Chwila, Żulmietek? Tak, to ja. O nie, ty chyba nie, nie będziesz po stronie Podlasia. Oczywiście, że nie. Sąsiad mi zapłacił dwa grosze. Eee, okej. No, ale stwierdziłem, że nie starczy nawet na jednego. Aha. Także się nie zgodziłem. Co to tu lata, to ja nie wiem. Mhm. Ej, uważaj za tobą! Wow! Oj, sąsiad, sąsiad. Nie, miesza to. Oj, sąsiad, sąsiad. Teraz to sobie narobiłeś kłopotów. Czas wezwać moc Podlasia! O! Jak mogłeś wykorzystać moc, której mnie nauczyłeś przeciwko mnie? Eee, no, no bo tak, no bo... No bo tak. Aha, no liczyłem, że będzie jakiś mądry tekst i że ten film zacznie być jakimś filmem na Netflixa z morałem, ale widzę, że cały czas trzymamy się naszego kontentu, także doskonale. Tam Podlasie walczy. Muszę do nich dołączyć. Uff. Siema, Amogus. Co? O nie, ten nowy sąsiad dołączył do walki. Wiedziałem, że on jest jakiś podejrzany. Dobra. Abracadabra! O masz, a masz. O. Zostaw mnie, ty Amogusie. Naprawdę to wszystko, na co was stać? E, miałem tam buraki w tym plecaku. Aha. No, otóż to nie wszystko. Abracadabra! O.
Abracadabra! No proszę, Jurek, znowu się spotykamy. No nie, ile razy będziesz wstawał? Wiesz, że jeżeli nie wynajdziesz nowe, nowych taktyk ataku, to ci to nic nie da, ciągłe powracanie. A tobie nic nie da bycie nieśmiertelnym, bo jesteś jednym z głównych bohaterów tej serii. Eee, no, no da, no bo jestem nieśmiertelny. No w sumie masz rację. Wiesz co, czas to zakończyć raz na zawsze. Abracadabra, czary mądry, twoja... Co jest? Moja moc nie zadziałała. O, ale wybuchło gdzieś indziej. Niespodzianka.